To jest lukratywna elegancja. A dzisiaj zagłębiamy się w nawyk, który może sabotować Twoją samoocenę, nawet nie zdając sobie z tego sprawy, Twoje domowe ubrania. Tak, mówimy o tym starym dresie, wyblakłej koszulce czy spodniach, które straciły swój kształt. Czy przyczyniają się one do Twojego dobrostanu, czy tylko wzmacniają poczucie zaniedbania? Nazywam się Karol i pozwól, że Ci coś powiem. Kiedy byłam młodsza, przeszłam przez fazę, w której myślałam, że wygodne ubrania są synonimem cokolwiek jest w porządku. To było tak, jakby przebywanie w domu dawało mi prawo do ignorowania mojego wyglądu. Ale wiesz, co zrozumiałam? Te pozornie nieszkodliwe ubrania uczyły mnie postrzegania siebie jako mniej wartościowej. Jakby wysiłek, aby czuć się piękną, był warty zachodu tylko dla innych, nie dla mnie samej. A oto najbardziej ciekawa część. Pomyśl o kobietach takich jak Lauren Bacall z jej nienaganną postawą, czy Octavia Spencer, która emanuje elegancją nawet w swoich najbardziej casualowych momentach. Czy myślisz, że kiedykolwiek pozwoliłyby, aby jakikolwiek element garderoby opowiadał złą historię o tym, kim są? Nawet podczas odpoczynku. To nie chodzi o luksusy, to decyzja. Decyzja, aby traktować siebie z wartością, na jaką zasługujesz każdego dnia. Więc jeśli masz w szafie rzeczy, które sprawiają, że czujesz się niewidzialna lub pozbawiona motywacji, dzisiaj jest dzień, w którym wypowiadamy im wojnę. Bo tutaj w lukratywnej elegancji zamieniamy elegancję w moc, a moc zaczyna się od tego, jak postrzegasz samą siebie. Ważny szczegół. Ten kanał oferuje teraz automatyczny dubbing w dziesięciu językach. Jeśli wolisz, możesz oglądać po angielsku z napisami w swoim języku. YouTube automatycznie dostosowuje język filmu do Twoich ustawień. Jeśli chcesz nauczyć się tworzyć proste, stylowe zestawy, które wzmacniają Twoją pewność siebie każdego dnia, kliknij przycisk Lubię to, zapisz się na kanał i włącz powiadomienia. Bo elegancka kobieta nigdy nie jest niewolnicą oczywistości, a pierwszym krokiem do tego jest uwolnienie się od mitu domowych ubrań. Zróbmy to. Dlaczego Twoje domowe ubrania kształtują Twoją samoocenę bardziej niż myślisz? Czy wiesz, że sposób, w jaki ubierasz się w domu, może głęboko wpływać na Twoją samoocenę, produktywność, a nawet energię przez cały dzień? Badania nad koncepcją ubranej kognicji pokazują, że ubrania, które nosimy, bezpośrednio wpływają na nasz umysł, wyzwalając wzorce emocjonalne i behawioralne. To znaczy, że twoja stara, zniszczona koszulka, która wydaje się nieszkodliwa, może faktycznie wzmacniać przekaz zaniedbania wobec samej siebie. I co gorsza, może to dziać się tak automatycznie, że nawet tego nie zauważasz. Sama przez to przechodziłam. W szczycie żonglowania pracą i codziennymi obowiązkami myślałam, że wszystko ujdzie podczas pozostawania w domu. Ale zauważyłam coś intrygującego. Im bardziej nosiłam niechlujne ubrania w tych momentach, tym mniej czułam chęć bycia produktywną czy nawet dbania o siebie. To było tak, jakby te elementy garderoby już rzuciły ręcznik, zanim dzień się w ogóle zaczął. W końcu, jeśli nie traktowałam siebie jak kogoś, kto ma znaczenie, jak mogłam oczekiwać, że mój dzień będzie ekscytujący czy produktywny?
Pomyśl o tym. Czy zauważyłaś, jak niektórzy ludzie potrafią wyglądać zadbanie nawet w najprostszych sytuacjach? Jak nawet w casualowych okolicznościach emanują troską i szacunkiem do siebie? To nie dlatego, że zawsze noszą wieczorowe suknie, ale dlatego, że ich wybory odzwierciedlają szacunek, jaki mają do siebie i ról, które pełnią, czy to dla innych, czy dla siebie samych. Ale co z nami, zwykłymi kobietami? Jak możemy to osiągnąć w chaosie codziennego życia? To jest wielkie pytanie. Chcemy wygody i praktyczności, ale też chcemy czuć się dobrze ze sobą. I często wierzymy, że te dwa światy nie mogą współistnieć. Jednak prawda jest inna. Wygoda i styl mogą iść w parze. Różnica tkwi w wyborach, które dokonujemy. Ludzki mózg jest zaprogramowany do oszczędzania energii, co oznacza, że zawsze szuka najszybszej, najłatwiejszej ścieżki, prowadząc do konfliktu. Jeśli masz łatwo dostępne, niechlujne elementy garderoby, twój mózg je wybierze. Nie dlatego, że są lepsze, ale dlatego, że wysiłek wyboru czegoś innego wydaje się w danej chwili zbyt duży. W ten sposób problem nie tkwi tylko w samych ubraniach, ale w systemie, który stworzyłaś. Jak to rozwiązać? Zautomatyzuj swoje wybory. Zamiast mieć szafę pełną ubrań, które nie odzwierciedlają tego, kim jesteś, zainwestuj w kilka wysokiej jakości, wygodnych elementów, które są stylowe i cię reprezentują. Rozważ dobrze dopasowane leginsy, bawełniane topy o czystych krojach czy zestawy loungewear, które czują się tak dobrze w dotyku, jak wyglądają. Pozostaniesz wygodna, ale przekaz, który wysyłasz do siebie samej, będzie całkowicie inny. Aby to wzmocnić, pomyśl o analogii do pracy zdalnej. Wiele osób zgłasza, że zmiana z piżamy na bardziej odpowiednie ubrania robocze, nawet pozostając w domu, dramatycznie zwiększa produktywność. Ta sama zasada stosuje się do reszty twojego życia. Kiedy ubierasz się dobrze, nawet do najprostszych działań, to tak jakbyś wysyłała przypomnienie do swojego mózgu. Mam znaczenie, a to, co robię, też ma znaczenie. Więc zmiana nie polega tylko na ubraniach, ale na tym, co one symbolizują. Za każdym razem, gdy wybierasz strój, w którym czujesz się dobrze, potwierdzasz swoją własną wartość. Nie ma znaczenia, czy ktoś patrzy, ty patrzysz. To nie chodzi tylko o ubieranie się, żeby wyjść, to o ubieranie się, żeby żyć, nawet w momentach, które wydają się trywialne. Na koniec dnia wyzwanie jest proste, ale potężne. Jaką historię chcesz sobie opowiadać każdego dnia? Jak twój strój wpływa na twoją samoocenę? I jak to zmienić w zaledwie piętnaście minut dziennie? Czy kiedykolwiek zastanawiałaś się, dlaczego czasami czujesz się tak odłączona od siebie przez cały dzień? Wiele z nas doświadczyło tego podczas pandemii. Zaczynałyśmy dzień w przypadkowych, niechlujnych ubraniach, spędzając godziny bez zwracania uwagi na nasz wygląd. Potem, gdy w końcu rzucałyśmy okiem na siebie w lustrze, to niepokojące uczucie się wkradało. To nie jestem ja. Ale czy to tylko mały szczegół? Czy sposób, w jaki prezentujemy się przed sobą samymi, mówi znacznie więcej o tym, jak siebie postrzegamy? To rozłączenie wiąże się z emocjonalnym kosztem. Noszenie ubrań, które kojarzymy z pozytywnymi momentami, może znacząco podnieść nasz nastrój i samoocenę.
Z drugiej strony, noszenie elementów, które sprawiają, że czujemy się niewidzialne, ma wpływ wykraczający poza lustro. Wpływa na naszą motywację i to, jak stawiamy czoła dniowi. Jak zbalansować praktyczność i troskę o siebie. Wiele z nas wierzy, że poprawa naszego wyglądu wymaga godzin lub mnóstwa pieniędzy, więc odkładamy to na bok. Ale to nie mogłoby być dalsze od prawdy. Rozwiązanie zaczyna się od małych kroków. Poświęć tylko piętnaście minut dziennie na zadbanie o siebie. Nie musi to być nic wymyślnego. Nałóż trochę kremu nawilżającego. Popraw fryzurę i wybierz prosty element garderoby, który kochasz. Ten mały nawyk może na nowo zdefiniować sposób, w jaki postrzegasz siebie. Pomyśl o różnicy między noszeniem wyblakłej koszulki, której już nie lubisz, a wygodnym topem, który podkreśla twoje piękno. Przekaz jest jasny. Zasługujesz na troskę, nawet w najprostszych momentach. Aby zrozumieć ten wpływ, rozważ kobiety, które opanowały sztukę dbania o siebie. Na przykład Michelle Obama wspominała, że wydzielenie czasu na zadbanie o siebie jest ważną częścią jej dnia, nawet podczas najbardziej zapracowanych momentów. To nie chodzi o bycie perfekcyjną przez cały czas. Chodzi o dokonywanie wyborów, które potwierdzają twoją wartość. Skup się na fundamentalnych elementach, które są zarówno proste, jak i mocne. Dobrze dopasowana para jeansów, bawełniany top o czystym kroju czy stylowy, wygodny zestaw loungewear mogą oszczędzić ci czasu i wyeliminować frustrację związaną z gapieniem się na szafę z uczuciem, że nic nie pasuje. Kiedy budujesz garderobę z elementów, które podnoszą twoją samoocenę, dbanie o siebie staje się automatyczne, a troska o siebie staje się częścią twojej codziennej rutyny. A teraz pozwól, że podzielę się z tobą czymś wyjątkowym. Jeśli pragniesz odkryć te niewidoczne kody, te subtelne sygnały, które odróżniają kobiety emanujące autentyczną elegancją od tych, które jedynie próbują ją naśladować, mam dla ciebie coś przygotowanego. Mój kurs „Wyglądaj na bogatą, nie wydając dużo” właśnie jest wprowadzany z wyjątkową ofertą promocyjną. Lekcje są udostępniane stopniowo, a to oznacza, że w tej chwili możesz dołączyć za cenę promocyjną. Jak tylko kurs zostanie w pełni ukończony, cena wzrośnie do pełnej wartości, bez żadnych zniżek. Co nauczysz się w kursie? To nie są tylko porady dotyczące ubrań. To kompleksowy przewodnik po kodach wizualnych, behawioralnych i społecznych, którymi posługują się zamożne kobiety. Te detale, które zmieniają sposób, w jaki jesteś postrzegana, szanowana i traktowana wszędzie, gdzie się pojawisz. Od wyboru tkanin i proporcji, przez język ciała i ton głosu, aż po strategię budowania prestiżowej obecności, nawet przy ograniczonym budżecie. To inwestycja w siebie, która transformuje nie tylko twoją garderobę, ale całą twoją obecność w świecie. Kobiety, które rozumieją te kody, poruszają się przez życie inaczej, z cichą pewnością siebie, która otwiera drzwi i przyciąga szacunek. A teraz masz szansę nauczyć się tego wszystkiego, zanim cena wzrośnie. Link znajdziesz w opisie.
Nie czekaj. Elegancja nie powinna być przywilejem, ale narzędziem, które służy ci każdego dnia. Jeśli twoja samoocena była niska, zacznij od tej prostej korekty. Ubieraj się dla siebie, nie dla innych. Bo kiedy czujesz się dobrze ze sobą, wszystko wokół ciebie zaczyna się poprawiać. W końcu jak możesz troszczyć się o świat, jeśli nie dbasz o siebie? Oto kluczowy punkt. Tworzenie podstawowych, stylowych zestawów na co dzień to coś więcej niż tylko wybieranie ładnych ubrań. To redefiniowanie tego, jak chcesz się czuć. Dzisiaj dowiedziałaś się, że wysokiej jakości, proste, wygodne elementy mogą transformować sposób, w jaki postrzegasz siebie w lustrze i jak podejmujesz swoje rutyny. Teraz bądźmy szczere. Ile razy patrzyłaś w lustro i myślałaś, mogłabym czuć się o wiele lepiej. To się zdarzyło, ale teraz masz narzędzia do zmiany. Budowanie garderoby, która podnosi twój nastrój, nie polega na wydawaniu więcej. Polega na mądrym wydawaniu. I przede wszystkim na wyborze elementów, które potwierdzają wartość, jaką masz dla siebie samej. Zanim zakończę, chcę Ci pokazać jeszcze jedno narzędzie transformacji. Mój e-book Portrety eleganckie z A I zawiera sto promptów, które zamienią Twoje zdjęcia w profesjonalne, wyrafinowane portrety. Takie, które opowiadają historię kobiety świadomej swojej wartości. To nie są zwykłe filtry czy edycje. To sposób na stworzenie wizerunku, który otworzy przed Tobą nowe możliwości w biznesie, w kontaktach społecznych, w życiu osobistym. Skorzystaj z ceny promocyjnej, zanim wzrośnie. Link znajdziesz w opisie. Jeśli podobało Ci się to wideo i chcesz więcej wskazówek, jak podnieść swoją samoocenę i sukces, zapisz się na kanał i daj mu lubię to. Elegancja to moc, a moc może zamienić Twoje życie w coś lukratywnego. Teraz chcę wiedzieć, który element w Twojej garderobie sprawia, że czujesz się najbardziej pewna siebie. Napisz w komentarzach: elegancja zaczyna się w domu, jeśli podobało Ci się to wideo. A jeśli chcesz wspierać ten kanał i otrzymywać ekskluzywne treści, rozważ dołączenie do naszego klubu członkowskiego. Wartości zaczynają się już od sześciu złotych i dziewięćdziesięciu dziewięciu groszy miesięcznie. Aby to zrobić, kliknij przycisk Zostań członkiem. Nie zapominaj, twój styl nie polega tylko na tym, jak prezentujesz się światu, polega na tym, jak prezentujesz się samej sobie. Kontynuujemy tę rozmowę w następnym filmie?